Spóźniłeś się.
Co? No jak przecież miałem być 10:30.
A jest 10:32.
Ale ty tak na serio, czy... Bo już nie rozumiem. <clears throat> W ogóle dzięki, że zdecydowałaś się pomagać mi z polskim. I to u siebie na chacie.
Robię to dla większego dobra. I hajsu. A poza tym mam inne obowiązki, że tak to nazwę.
Jasne. Byłem w Biedronce i kupiłem coś na osłodę.
Co? A wiesz, jaki jest mój ulubiony smak? Tak myślałam.
Dobra, co dzisiaj przerabiamy?
No, z racji na to, że temat romantyzmu mamy za sobą,
Czy na pewno?
Kacper, zostało mi już tylko tyle cierpliwości dzisiaj, więc nie przeginaj.
Okej, dobra, już się zamykam.
Przechodzimy do pozytywizmu. Wiesz coś na ten temat?
No, nie. <laughs> Ale...
Jeżeli teraz zamierzasz zażartować coś w stylu, że to jest pozytywny temat, to radzę ci nie rób tego, bo ta książka wyląduje na twojej głowie.
Okej, dobra, jasne. Okej, już? Już.
Notuj. Pozytywizm w literaturze polskiej rozwijał się po zakończeniu Powstania Styczniowego i skupiał się na rozwoju nauki.
Cii. Ja się tym zajmę.
Miałbyś mnie powstrzymać tym.
Milena! Ile razy ci mówiłam, że ty masz nie wchodzić do mojego pokoju?
No daj już spokój. Siedzę cały dzień w domu. Nudzę się, no. Poza tym chciałam sprawdzić, czy na pewno się tu tylko uczycie.
Sorry. Odwołali jej lekcję i musiałam z nią zostać w domu. Wypad! Już!
Ale nudzi mi się.
Wypad! Już!
Już dobra.
Jak mnie denerwuje ta mała wesz. Dobra, na czym my skończyliśmy? A, wiem, notuj.
Tak, oczywiście.
No, ale zobacz, to wszystko się klei. Ja jako Wokulski, a ty jako Łęcka.
O, przepraszam bardzo, to już wolę być bardziej porównywana do Golluma albo do Baby Jagi niż do Łęckiej. Dziękuję bardzo.
Ale nie mówię, że jesteś jak ona. No, ale musisz przyznać, że ich relacja interpersonalna ma punkty styczne w naszej rzeczywistości.
Wow, to chyba pierwszy raz, jak powiedziałeś tyle mądrych słów w jednym zdaniu.
Rel.
No czekaj, to jest taki fajny rozdział.
Co? <laughs> Dobra, ale to jest dopiero pozytywne zaskoczenie. <laughs> Przepraszam, musiałem.
Milena, rozniosę ją.
O, już tak nie zwalaj na siostrę. Nie ma co się wstydzić, że używasz moich zdjęć jako zakładka w książce. <laughs> I trzymasz je zawsze przy sobie przed snem.
Przepraszam bardzo, ale muszę iść porozmawiać z moją siostrą. Milena, gdzie jesteś? Milena!
Co, tak szybko?
Słuchaj uważnie, bo nie będę powtarzać. Ulubione kwiaty Kasi to gerbery. Nie znosi sushi, za to kocha hinduskie żarcie. Jej włosy mają lisi kolor, nigdy miedziany. Panicznie boi się spinaczy biurowych. Ale nie próbuj sobie z tego żartować. Płacze przy piosenkach disco polo, a za najsłodszą rzecz na świecie uważa kaczuszki do kąpieli. Jej ulubiony smak donata to waksy donat. Zrozumiano?
Ale czemu mi to wszystko mówisz?
Wróg mojego wroga jest moim przyjacielem.
No, w tym kontekście to <laughs> nie ma sensu.
Słuchaj, mam 12 lat, a ona jest moją starszą siostrą. Mam swoje plany, okej?
Lena!
Okej.
A, i jeszcze jedno. Powodzenia.
Milena.
Cześć Kasia, szukałaś mnie, nie?
Nie rżnij głupa. Co ty kombinujesz? Po co tu wchodzisz? Co ci nagadała?
Ale my tylko pytała się, co robimy i gdzie jest ta lalka, o której gadamy.
Bo ja tylko chciałam Dooti Minis spróbować. Pachnie nimi w całej chacie. No i myślałam, że już wyrosłaś z zabawek siora.
Omawiamy lekturę, dzbanie. Do swojego pokoju już! Odprowadzę ją. Zaraz wracam. Milena, co ty odwalasz? Po co ty mi wsadziłaś te zdjęcia do książki?
Chciałam pomóc.
Niby komu, bo chyba nie mnie.
Dobra, już nie graj takiej świętej. Każdy widzi, co się tam święci.
Milena, ty się chyba za dużo YouTube'a naoglądałaś. Nie każda dziewczyna i chłopak, którzy razem się uczą, potem są parą.
Mówi ta, która płacze na krainie lodu?
Ty płakałaś, jak się rozpuścił bałwan.
Tak, ale ja mam 12 lat. Ogarnij się.
Przepraszam cię, ona jest niereformowalna po prostu.
Nie no, wydaje się spoko.
Nie, nie jest spoko. Uwierz mi, to jest diabeł wcielony. Dobra, wracamy do nauki.
Ej, w ogóle mega dobrze to tłumaczysz. Naprawdę wiele się nauczyłem.
To dobrze. I moje.
Okej. Dobra, co, widzimy się za tydzień?
No, jeżeli do tego czasu nie wyląduję w celi za zabójstwo rodzeństwa, to zobaczymy. Ach, no i pamiętaj, żeby powtórzyć ten materiał koniecznie, bo za tydzień mamy sprawdzian u pana Konrada.
Już pan sobie idzie?
Tak, ale miło się rozmawiało.
Kasiu, czy ten miły pan będzie jeszcze do nas przychodził?
Przysięgam, uduszę ją kiedyś. Musisz?
Tylko pożegnać się chciałam. Do widzenia panu.
Cześć, Milenko. Miło było cię poznać. Na razie.
Jeśli ta dwójka nie będzie razem, to ja nie wierzę w miłość.
Przypominamy, że wszystkie smaki Dooti Donuts możecie kupić w Biedronce.
A przede wszystkim waksy Donat to mój ulubiony.
Donata?
Jasne?
Żartowałam.
Kasia!